Dzień dobry. Przyjrzymy się dziś jednemu z najbardziej popularnych holterów E K G w ofercie medyczny kropka p l, autoryzowanego i rekomendowanego dystrybutora firmy Aspel. W dzisiejszym filmie omówię skład zestawu, budowę i wykorzystanie holtera dwieście jeden wraz z nawigacją po aplikacji HolCARD. Podobnie jak wszystkie aparaty E K G i holtery producenta Aspel, model dwieście jeden przychodzi w wytrzymałym niebieskim kartonie. Wewnątrz pudełka znajdziemy wiele dokumentów i akcesoriów. Po otworzeniu pokrywki zauważymy skróconą instrukcję używania, instrukcję używania holtera, instrukcję konfiguracji bezprzewodowej, instrukcję używania oprogramowania, paszport techniczny i kartę gwarancyjną. Pod warstwą zabezpieczającą znajduje się holter E K G dwieście jeden, do którego wrócimy później. Pod urządzeniem mamy jeszcze niezbędne akcesoria, takie jak zestaw do instalacji oprogramowania, w skład którego wchodzą karta gwarancyjna, płyta C D, nadajniki i pamięć U S B. Poza wymienionym zestawem na dnie pudełka zobaczymy jeszcze elektrody E K G, kabel do E K G w dwóch odmianach, dziesięciu i siedmioelektrodowej, jednorazowe torebki na rejestrator, baterię alkaliczną i etui na urządzenie. Kiedy przyjrzymy się holterowi, zauważymy, że jest to niewielkie urządzenie. Po prawej stronie znajduje się miejsce na wpięcie kabli do E K G. Aby umocować je prawidłowo, należy przykręcić jedną śrubkę. Obok portu na kable E K G znajduje się dioda sygnalizująca pracę urządzenia. Na górze holtera zauważymy tak zwany przycisk zdarzenia, służący rozpoczęciu rejestracji. Na froncie aparatu pod logiem Aspel zobaczymy wysuwaną klapkę, po otworzeniu której będziemy mogli umieścić w wyznaczonym miejscu baterię i kartę S D. Sprawdźmy teraz działanie oprogramowania HolCARD. Po otworzeniu aplikacji zobaczymy kilka ikon służących do nawigacji, takich jak baza pacjentów, w której możemy dodawać pacjentów lub zobaczyć listę badań konkretnego pacjenta. Inne ikony służą na przykład do zmiany ustawienia archiwizacji, miejsca zapisu danych, ustawienia filtracji i danych użytkownika. Na górze zobaczymy też skróty, takie jak wprowadzenie nowego pacjenta, gdzie można dodać zdjęcie, imię, nazwisko, adres, wagę i wzrost. Obok ikonki Nowy pacjent znajduje się skrót wczytania badań, za pomocą którego możemy na przykład wgrać dane z karty S D Holtera. W zakładce Baza pacjentów można wybrać pacjenta i zobaczyć jego dane. W tej sekcji możemy zmienić konfigurację urządzenia, w tym ustawienia rejestratora. Można ustawić ilość rejestrowanych kanałów, czas nagrania i wzmocnienie. Niżej znajduje się lista badań. Po wyborze konkretnego badania możemy uruchomić jego podgląd. Sam program zawiera wiele funkcji i opcji podglądu badania.
Za pomocą strzałek możemy przechodzić odpowiednio na pierwszą, poprzednią, następną lub ostatnią wstęgę. Możemy zmienić, ile przebiegów wyświetla się naraz na ekranie w przedziale ośmiu, dwunastu i dwudziestu. Za pomocą następnego przycisku możemy zmienić ich wzmocnienie wyrażone w procencie. Istnieje też możliwość ustawienia ich szybkości na trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt sekund. Następny przycisk służy do uruchomienia symulacji odtworzenia całego badania. Za pomocą czerwonej ikonki możemy uruchomić podgląd wstęgi na przebiegu, a z pomocą ikonki drukarki wydrukować wstęgę. Po wybraniu wstęgi możemy dodać opis, który będzie widnieć w prawym górnym okienku. We wspomnianym oknie możemy też znaleźć arytmię. Po wybraniu opisu zdarzenia program zaznaczy wskazany fragment przebiegu na ekranie podglądów. U góry mamy jeszcze ikony do wyszukania bardziej szczegółowych danych. Jest to na przykład podział na klasy, w których możemy znaleźć i zobaczyć różne parametry. W kategorii trendy możemy zobaczyć częstość rytmu i histogram, który może przedstawiać na przykład ogólną liczbę pobudzeń, pobudzenia pojedyncze nadkomorowe i inne. Za pomocą programu możemy też zmienić ustawienia analizy S T, takie jak punkty pomiarowe czy amplituda sygnału. Możemy też uruchomić analizę Q T w formie wykresów. Za pomocą programu możemy też napisać raport i dodać memo o badaniu. Raport może zostać wydrukowany wraz z wieloma dostępnymi opcjami, które mogą zostać wybrane jednym kliknięciem. W górnym pasku opcji możemy znaleźć preferencje użytkownika, takie jak moduł E K G i wstęgi, czy moduł analizy prospektywnej. W górnym pasku znajduje się też przycisk analizy, za pomocą którego możemy otworzyć menu i zmienić w nim ustawienia detekcji czy analizy arytmii. Podsumowując, oprogramowanie do obsługi holtera umożliwia prowadzenie dokładnej analizy badań i tworzenia bazy danych pacjentów. Holter do E K G można znaleźć na stronie medyczny kropka p l, autoryzowanego i rekomendowanego dystrybutora firmy Aspel. Jeżeli materiał okazał się być pomocny, to zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie odpowiedziałem na jakieś pytanie, to zachęcam do zostawienia go w sekcji komentarzy tego filmu, napisania do nas maila lub zadzwonienia. Z przyjemnością pomożemy.